Cześć! Przedstawiam Wam nasz zestaw starterowy ANTCUBE dla mrówek z rodzajów Messor oraz podobnych gatunków zbierających ziarno. Gatunki z rodzaju Messor występują na stepach i półpustyniach, np. w południowej Europie, Azji i Afryce. Ze względu na dużą ilość transportowanych nasion od czasów starożytnych znane są jako mrówki żniwiarki. Na świecie występuje około 100 różnych gatunków z rodzaju Messor. Na przykład Messor barbarus lub Messor structor są bardzo popularne wśród hodowców mrówek w Europie. Większość gatunków prowadzi dzienny tryb życia w temperaturze 25-30 stopni Celsjusza i hibernuje od listopada do marca w zależności od regionu. Ziarna są im potrzebne do przetrwania okresu zimowego, ponieważ są aktywne również w tym czasie, w zależności od regionu w temperaturze znacznie powyżej 10 stopni Celsjusza. Odżywiają się głównie chlebem mrówczym. W tym celu zbierają one różne nasiona roślin, które przechowują w spichlerzach. Są również myśliwymi, ale polują tylko na powolne i łatwe do schwytania zwierzęta. Zapotrzebowanie na białko jest wyższe wiosną niż pod koniec roku, z powodu wzmożonego rozwoju czerwiu. Im większa jest kolonia, tym większe jest zapotrzebowanie na białko. Wszystkie te czynniki wzięliśmy pod uwagę, tworząc ten zestaw. Zacznę od przedstawienia Wam poszczególnych części. Przede wszystkim mamy tu arenę, czyli miejsce żerowania zwierząt. Tutaj mrówki mogą zaopatrywać się w żywność i wodę oraz usuwać swoje odpady. Arena wyposażona jest w ramę zabezpieczającą przed ucieczką oraz szklaną pokrywę z wyjmowanymi kratkami wentylacyjnymi. W przeciwieństwie do innych zestawów starterowych, tutaj jako obszary gniazdowe dołączone są dwie farmy mrówek. Te farmy mrówek mają już gotowe wkłady do gniazd. Dokładne tło i funkcję wyjaśnię później. Do podłączenia służy ten przezroczysty wąż, jak również złącze węża, pustynia do napełniania warstwy gleby w arenie. Dołączyliśmy trochę więcej ziemi na wypadek, gdybyś chciał wypełnić nią arenę jako alternatywę dla wkładów Digfix. Zaślepki i zatyczki do zamykania opcjonalnych otworów. Termohigrometr do pomiaru temperatury i wilgoci. Olej, odpowiednia karma składająca się z różnych rodzajów ziaren popularnych dla gatunku Messor, plus trochę białka, poidło, karmniki, miska, szkło powiększające do oglądania szczegółów, pęseta ze stali sprężynowej do chwytania zwierząt, plastikowa pęseta do chwytania stałych przedmiotów lub odpadów, zakraplacz do zwilżenia farmy i gąbka do nakładania oleju.
I wreszcie dekoracyjna ściana tylna z motywem pustyni i czerwona płachta maskująca, która daje mrówkom poczucie podziemia, zachęcając do kopania gniazda na frontowym oknie. Teraz pokażę Ci, jak to wszystko zmontować. Najpierw wypełniamy arenę ziemią pustynną. Należy pamiętać, że wypełniamy tylko bardzo cienką warstwę, od 1 do 2 mm. Jeśli użyjemy zbyt dużo podłoża, pojawi się problem, że zwierzęta zagrzebią się bezpośrednio w arenie, a nie w miejscach przeznaczonych do hodowli lub gniazdowania. Teraz przykręcamy złącze węża zbiornika do areny. Z drugiego końca węża odcinamy kawałek, który wykorzystujemy jako łącznik między farmami. Teraz wciskamy końcówki węża w gniazda farm, aby je połączyć. Za pomocą pojedynczego korka 27 mm i zaślepki 10 mm zamykamy pozostałe otwory na arenie i w gnieździe. Teraz napełniamy poidło wodą, ziarna do karmnika, a owady do miski. Umieszczamy je w przedniej części areny, aby móc jak najlepiej sprawdzić, czy poidło jest puste, czy jest wystarczająco dużo ziaren, czy pokarm z owadów nie pleśnieje lub czy miska nie wymaga czyszczenia. Kiedy wszystko jest już ustawione na arenie, przymocowuję termohigrometr do spodu ramy. W tym celu usuwamy folię ochronną z powierzchni klejącej. Upewnij się, że termohigrometr jest przymocowany do wewnętrznej krawędzi ramy, nie do zewnętrznej. W przeciwnym razie rama nie będzie pasować do areny. Uwaga! Jest tylko jedna próba klejenia, ponieważ klej trzyma się bardzo dobrze i jest trudny do usunięcia. Teraz pokrywamy ramę olejem zabezpieczającym przed ucieczką mrówek. Można użyć do tego celu dołączonej gąbki albo użyć ściereczki lub palca do rozprowadzenia preparatu. Wypróbuj to, co jest dla Ciebie najłatwiejsze. Teraz umieść ramę na gumowej obręczy areny. Sprawdź ponownie, czy wszystko jest naprawdę dobrze dopasowane. Teoretycznie zagroda jest już bezpieczna, ponieważ zwierzęta nie mogą z niej uciec. Dla bezpieczeństwa mamy szklaną pokrywę z dwoma wymiennymi kratami wentylacyjnymi. Zapewniają one wymianę powietrza. Przed włożeniem zwierząt zwilżamy ostatnie gniazdo za pomocą pipety, która jest wypełniona wodą. Proszę nie używać więcej niż jednej pipety wody. Przy pierwszym napełnianiu bez zwierząt można również usunąć pokrywę gniazda. Ponieważ gatunek ten pochodzi z obszaru śródziemnomorskiego, a więc raczej suchego regionu, wilgotna część gniazda powinna być utrzymywana, Tylko w stanie lekko wilgotnym. Pierwsza farma będzie później służyć jako miejsce gniazdowania dla czerwia, który potrzebuje lekko wilgotnej powierzchni. Druga farma w środku nie potrzebuje żadnej wilgoci i powinna zostać sucha. Ta farma jest następnie wykorzystywana przez mrówki do przenoszenia i przechowywania ziaren, a później do produkcji mrówczego chleba. Aby osiągnąć temperaturę 25-30 stopni potrzebną do utrzymania mrówek, zalecamy użycie opcjonalnego reflektora lub maty grzewczej. Oczywiście lepiej jest, jeśli można ogrzać całe pomieszczenie do wymaganej temperatury. Zestaw startowy jest już gotowy i możemy założyć kolonię. Otwórz próbówkę i umieść ją w środku areny. Teraz mrówki mogą zacząć kopać, a za kilka dni lub tygodni Twoja farma mrówek może wyglądać tak. Mam nadzieję, że filmik Ci się podobał. Dzięki za oglądanie.